Ishnuala lub Tar Ogar!
Albo po prostu witajcie. Słuchacie Aktualności Azeroth, czyli specjalnego wydania Głosu Azeroth. W roli tytułowego głosu Piotr Budak, czyli Ventas z Pradawnej Kroniki. Zapraszam na wiadomości.
O, cześć! Dobrze cię widzieć. A może spotykamy się po raz pierwszy? Jestem obecna w tak wielu miejscach i czasach jednocześnie, że ciężko mi za tym wszystkim nadążyć. O, jedną chwileczkę.
Co zrobić? Kiedy zrobić? Ile czasu nam to zajmie? Co jeszcze zostało do zrobienia? Tego jest naprawdę sporo i ciężko bez jakichś wspomagaczy to wszystko ogarnąć. Oczywiście mówiąc o wspomagaczach mam na myśli przeróżne aplikacje, notatniki, planery, które pomagają nam odnaleźć się w dorosłym i bardzo zapracowanym życiu. Witajcie moi drodzy w kolejnym wydaniu Aktualności Azeroth. Aktualności krótkie, bo dotyczą głównie jednej rzeczy. I nie, nie są to Shadowlandy, nie są to Krainy Cienia. O nich porozmawiamy sobie kiedyś indziej. Tym razem chciałbym się podzielić po prostu świetną nowiną. Jeśli śledzicie Facebooka Pradawnej Kroniki, zauważyliście zapewne zapowiedź kalendarza i to nie byle jakiego kalendarza, bo kalendarza z oficjalnymi grafikami z World of Warcraft na 2021 rok. Od kogo? Oczywiście od naszego ukochanego wydawnictwa Insignis, które raczy nas już od dłuższego czasu kolejnymi wydaniami książek z Warcrafta, a teraz zdecydowała się również na wydanie kalendarza. Kalendarz wygląda pięknie, jest wydrukowany na kredowym papierze. Każdy miesiąc ma przypisaną osobną grafikę w dużej rozdzielczości, odnoszącą się do jednego z dodatków do Warcrafta, więc mamy i Śmiercioskrzydłego z Kataklizmu, mamy Illidana z Płonącej Krucjaty, mamy również Pandarena z Mgieł Pandarii, czy chociażby piękny portret Variana Wryna, zapewne odnoszący się do Legionu. Nie zabraknie także Sylwany i to już na styczeń, jakby ktoś zapragnął jak najszybciej tą kartkę spalić i zemścić się za Teldrasila. Ale to taka moja tylko nic nieznacząca sugestia. Może być szkoda, bo też Sylwanas wygląda pięknie. Oprócz głównej grafiki macie również powiązane z nią mniejsze ilustracje, które są wkomponowane w drugą część kalendarza.
Ponieważ ten składa się z dwóch, z głównej grafiki i z rozpiski dni. Rozpiska jest na tyle spora, że każdy z nas może sobie przy danym dniu zanotować coś osobistego, co się bardzo przydaje nie tylko do rzeczy związanych z grami, żeby zanotować, kiedy mamy jakiś raid, kiedy mamy jakiś reset, co jeszcze powinienem zrobić, kiedy się umówiłem z drużyną na czyszczenie tego albo tamtego lochu. Tak samo inne rzeczy osobiste, czy to zakupy, czy to spotkanie ze znajomymi, urodzinki, imieninki i tak dalej. A skoro już mowa o zapisywaniu, moim pomysłem kalendarz został wzbogacony jeszcze o jedną świetną rzecz. Oprócz tradycyjnych świąt jak Boże Narodzenie, Wielkanoc, 3 maja i tak dalej, w kalendarzu Insignis zgodziło się, a Blizzard temu przyklasnął, żeby zapisać święta Warcraftowe. Tak, moi kochani. Te święta, które macie w Warcrafcie, odpowiedniki naszych realnych Oktoberfest, czyli Brewfest, czyli to jest po polsku Trunkobranie, Wielkanoc, czyli Noble Garden, czyli Miłogrody, Dzień Pirata, Księżycowe Święto, Przesilenie, te wszystkie święta macie zaznaczone w kalendarzu. Wiem oczywiście, że mamy też kalendarz w grze, ale na nim jest tyle tego wszystkiego tak nawalone, że łatwo jest o tym zapomnieć, żeby sprawdzić, co się kiedy dzieje. Tym bardziej, że jak się logujemy do gry, od razu zalewa nas masa komentarzy, pytań. Pójdziemy tam albo tam, co dzisiaj robisz, do kiedy masz czas i zapominamy sprawdzić kalendarz. A tutaj mamy go w świecie realnym i macie w nim zaznaczone wyraźnie okresy, kiedy te święta się zaczynają, kiedy kończą. A przypomnę tylko, że za większością z nich idzie szansa na zdobycie jakichś unikatowych przedmiotów. Czy to wierzchowców, czy to jakichś itemków, ubrań, czy osiągnięć. A na przykład Dzień Pirata, jak sama nazwa wskazuje, trwa około jednego dnia, to jeśli go przeoczymy, musimy czekać cały dzień na kolejny. Dlatego warto mieć dodatkową przypominajkę. Tym bardziej, że wydaną w tak atrakcyjnej formie i za tak atrakcyjną cenę. Ale tutaj uwaga, gdy mówię o świętach z gry, mam na myśli tylko odpowiedniki świąt Warcraftowych w świecie realnym. W kalendarzu nie zaznaczono resetów instancji, nie zaznaczono comiesięcznego Dark Moona, czyli odwiedzin wesołego miasteczka czy też cyrku, nie zaznaczono wszelakich bonusów, bonusów do reputacji, bonusów do honoru, wszelkich jakichś battlegroundów, podróży w czasie po różnych lochach, instancjach. Gdyby to wszystko ogarnąć i wrzucić do kalendarza, byłoby tego za dużo. Kalendarz stałby się mniej czytelny. Wydaje mi się, że umieszczenie tych najważniejszych świąt to jest taki złoty środek. I nic oczywiście nie stoi na przeszkodzie, jak wspomniałem wcześniej, że jeśli nam zależy na tym wszystkim, możemy sami to dopisać. I jeszcze dodatkowo różnymi kolorkami, strzałkami, co tam mamy do dyspozycji, to sobie wyszczególnić, żeby jeszcze bardziej rzucało nam się w oczy. Z racji jednak tego, że do końca roku pozostało niewiele czasu i kalendarz poszedł takim ostatnim rzutem na taśmę drukarską, możecie go kupić tylko i wyłącznie w oficjalnym sklepie Insignis i na oficjalnym profilu Allegro Insignis. Teraz trwa przedsprzedaż, wysyłka będzie już od 9 grudnia. W sklepie Insignis znajdziecie go już za 39,90, na Allegro natomiast za 44,90. Co jak na kalendarz takiej jakości uważam za cenę naprawdę atrakcyjną. Dodatkowo, kochani, jeszcze jedna ważna sprawa. Świetna promocja. Jeśli ktoś z Was nie kupił do tej pory Wielkiej Księgi Pop-Up, mam nadzieję, że ją kojarzycie, gigantyczna, rozkładana księga, która zmienia się w przestrzenną mapę Azeroth, przedstawiającą najważniejsze miasta tego świata, oczywiście wszystkie z papierowych modeli przestrzennych w pełni 3D, z masą zakładek, ciekawostek, wszystko oczywiście też po polsku. To zostało wydane jakiś czas temu, teraz Insignis przypomina o Wielkiej Księdze, zachęcając do jej kupna. Każdy, kto kupi Wielką Księgę, też w cenie niższej, dużo niższej niż przy premierze, dostanie kalendarz w prezencie. Więc jeśli ktoś z Was nie ma księgi, myśli o kalendarzu, niech się zastanowi, czy parę dyszek więcej nie dołożyć i nie zafundować sobie świetnej ozdoby kolekcji. Świetnej ozdoby domowej kolekcji. Zachęcam, namawiam, tym bardziej, że Mikołaj blisko, no okej, na Mikołaja się nie wyrobicie, bo od 9 grudnia będą dopiero wysyłać kalendarze, ale i tak myślę, że chociażby na Boże Narodzenie i lepiej też nie czekać, ponieważ nie wiadomo, ile ta promocja będzie trwać, czy tylko do premiery kalendarza, czy nie. Tej wiadomości niestety nie posiadam, dlatego lepiej nie zwlekać. Ja już się parę razy przejechałem na czymś takim, żeby poczekać jeszcze parę dni i później albo zapominałem, albo promocja się kończyła. Zachęcam jeszcze raz, bo kalendarz wygląda naprawdę świetnie. Pop-up podobnie. Mam go u siebie na moim profilu na YouTubie, znajdziecie zresztą recenzję księgi. Jakby ktoś nie pamiętał, ktoś się wahał, może sobie przypomnieć, jak to wszystko wygląda. I żeby nie było, że jestem taki monotematyczny w tych wiadomościach, jeszcze taka jedna informacja, taka na przyszłość. Wiem, że jesteście teraz zajęci przemierzaniem krain cienia wzdłuż i wszerz, myślicie głównie o zaświatach, ale mam nadzieję, że wkrótce skusicie się też na inną podróż po wschodnich królestwach, które chociaż poznaliście już dokładnie w klasiku, a i w kataklizmie, który wprowadził odświeżenie tej krainy i może wielu wydaje się, że nie mają przed nikim już żadnych sekretów, żadnych tajemnic. Ja was zapewnię, że owszem, jeszcze parę tajemnic wschodnie królestwa mają i Będą w stanie Was zaskoczyć. Już w niedalekiej przyszłości i również właśnie w niedalekiej przyszłości ten temat rozwinę. A teraz wracam do nagrywania kolejnych podcastów już związanych z samym lore. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę, już Was nie odrywam od Krain Cienia. Wracajcie spokojnie, levelujcie, zdobywajcie legendarki i do usłyszenia następnym razem.